Protestujący w
Największym w Chinach
mieście z Chińską Partią Komunistyczną i prezes Xi Jinpingiem.
Płacząc głośno
Gwałtowne strzelaniny i zamieszki związane z zabójstwami urzędników wybuchają, gdy chińska gospodarka jest na skraju kryzysu.
Sytuacja w Chinach wymyka się spod kontroli. Zaledwie 2 tygodnie temu w jednym z głównych miast Chin pojawiły się banery popierające demokrację, a teraz zamieszki wybuchają w całym kraju. W jednym z miast protest wymknął się spod kontroli, do tego stopnia, że protestujący zabił urzędnika Chińskiej Partii Komunistycznej, a tłum świętował jego śmierć. Jeden z chińskich komentatorów publicznie stwierdził, że w obliczu trudności ekonomicznych zło czynione przez Chińską Partię Komunistyczną wywoła publiczną reakcję odwetową. Komentarze takie jak te niepokoją Xi Jinpinga, gdyż zagrażają rządom Chińskiej Partii Komunistycznej.
Ale nie sądzę, że mogą to utrzymać zbyt długo. Pierwszy jest kilka powodów. Xi Jinping, ponieważ odwrócił się od konsumpcji jako podstawowego fundamentu chińskiej gospodarki, jest tylko jeden sposób, aby uratować coraz bardziej ponurą sytuację, a mianowicie zwiększyć eksport. Chiny nie rosną w tempie 5%, jakie zostało zgłoszone w zeszłym roku. Możliwe, że wcale nie rosną. Ale wiemy, że trend jest spadkowy, ponieważ widzimy sygnały cenowe, które sugerują, a właściwie wręcz krzyczą o deflacji. Ale nawet gdyby Chiny rosły o 5,0, prawdopodobnie nie rosłyby wystarczająco szybko, aby ci ludzie mogli spłacić dług. Chiny mają problem nie tylko z Trumpem w tej chwili. Chiny mają problem nie tylko z gospodarką, która wygląda na kurczącą się. Chiny mają teraz swój 2008. W 2008 roku nie chcieli doświadczyć recesji, więc przestymulowali swoją gospodarkę, narobili długów. A teraz ten dług jest po prostu zbyt ciężki. Więc wszystkie te kryzysy uderzają jednocześnie. Pierwszy tak Xi Jinping, który kilka miesięcy temu, wiesz, wyglądał, jakby miał rządzić światem. Teraz będzie miał szczęście, jeśli tylko obudzi się rano żywy.
To pobicie miało związek z chińskim kryzysem hipotecznym, który tylko się pogorszył od rozpoczęcia wojny taryfowej. Ostatnim razem, kiedy zrobiliśmy film na temat chińskiego kryzysu hipotecznego i protestów, które miały miejsce w kraju, z tego powodu nasz film został zdemonetyzowany i ograniczony w ciągu kilku godzin od przesłania. Dla nas nie miało to sensu, dlaczego tak się stało, ponieważ rozmawialiśmy o protestach w wielu różnych krajach, a z jakiegoś powodu ten konkretny film został zniszczony, a nie inne. Cóż, ponad rok po opublikowaniu tego filmu YouTube zdecydowało, że popełniło błąd i postanowiło znieść ograniczenia i zmonetyzować nasz film. Mamy przeczucie, że skoro dziś rozmawiamy na ten sam temat, ten film również może stracić możliwość zarabiania i zostać ograniczony. Więc jeśli możecie nam pomóc i kliknąć przycisk polubienia i subskrypcji poniżej oraz podzielić się tym na swoich mediach społecznościowych, nie będziemy potrzebować algorytmu YouTube.
Przed omówieniem kryzysu hipotecznego chciałbym krótko wspomnieć o niedawnych protestach demokratycznych w Chinach, które miały miejsce 2 tygodnie temu. To wydarzyło się 15 kwietnia, a może 14 kwietnia, więc mniej więcej 2 tygodnie temu i to jest raport. Ogromne banery domagające się zmian politycznych zostały zawieszone na podwyższonym moście w Chengdu w Chinach z napisem „Bez reformy systemu politycznego nie będzie odrodzenia narodowego”. Ludzie nie potrzebują partii politycznej z niekontrolowaną władzą. Nie potrzebuje nikogo, kto wskazywałby kierunek. Demokracja jest kierunkiem. Protestujący, który dokonał tego śmiałego czynu, udostępnił zdjęcie sceny przed brutalnym zniknięciem. Możecie się domyślać, co to oznacza, ale mamy więcej informacji o protestującym. Jednak najpierw skończmy ten raport. Wyjawił, że cały rok przygotowywał się na tę chwilę, zdecydowany zostać zauważonym i zapamiętanym za wszelką cenę. Jego ostatnie słowa przed utratą wszelkiego kontaktu brzmiały: wszystko, czego pragnę, to demokracja w Chinach. Obcokrajowcy nie pojmują, jak odważne jest to posunięcie. Najbardziej z powodu działań chińskiej partii komunistycznej cierpią sami Chińczycy. Wygląda na to, że w końcu zaczynają się odzywać. Za chwilę raport o młodzieży w Chinach, która korzysta z tamtejszych mediów społecznościowych, mocno cenzurowanych i wprost krytykuje Xi Jinpinga. Zanim przejdziemy dalej, chciałbym poruszyć jeszcze kwestię lokalizacji tych banerów. Widzisz, miasto zostało bardzo odpowiednio wybrane. Chengdu to to samo miasto, z którego influencerzy TikToka ze Stanów Zjednoczonych zawsze och i ach, mówiąc wszystkim, że nie znają prawdziwych Chin. Więc przypomnienie, że tak jak każde inne państwo, prawdziwa wersja siebie ma wiele różnych wersji. Różnica polega na tym, że w kraju autorytarnym ludzie nie mają prawa otwarcie krytykować wersji kraju, której rząd nie chce, abyś widział. Ale co jakiś czas dostajemy przypomnienia, że pod powierzchnią dzieje się wiele rzeczy, o których ludzie milczą. Cóż, teraz wydaje się, że Chińczycy zaczynają mówić, a ten protest to dopiero początek, ale zanim przejdziemy do innych protestów, oto co wiemy o tym aktywiście. Zanim zakończę ten raport, chciałbym wspomnieć dla wszystkich, którzy mogą się martwić, że ten protestujący jest już w rękach chińskiej partii komunistycznej, więc nie narażamy go na ryzyko, udostępniając jego zdjęcie. To zdjęcie już jest rozpowszechniane w chińskich mediach społecznościowych. Aktywista, który powiesił banery na wiadukcie w Chengdu, nazywa się Milei Xinglin, ma 27 lat i pochodzi z Sichuan. Twierdzi, że te banery przygotowywano przez rok. Przed akcją napotkał konflikt pracowniczy z Shenzhen Board Vision Hinchuan Technology. Podczas procesu składania skargi do Departamentu Inspekcji Pracy personel przerzucał odpowiedzialność na różne sposoby. Nawet rozłączył się, zanim zdążył skończyć wyjaśniać sytuację. Teraz może się to wydawać drobnostką, ale musimy zdać sobie sprawę, że to prawdopodobnie jedna z wielu rzeczy, które denerwują ludność chińską i to właśnie to przekroczyło granice jego cierpliwości.
Pamiętasz arabską wiosnę na Bliskim Wschodzie? Zaczęło się w Tunezji, kiedy sprzedawca warzyw miał swoją wózkę skonfiskowaną przez władzę, a kiedy poszedł złożyć skargę na to, po prostu go wyśmiali. Więc podpalił się, protestując przeciwko autorytarnemu reżimowi. Pierwszy w ciągu kilku tygodni od tego zdarzenia rząd upadł. Pierwszy znowu, to nie znaczy, że to samo stanie się w Chinach, ale musimy pamiętać, że wiele dużych protestów zaczyna się od małego wydarzenia. Pierwszy wygląda na to, że to już się dzieje w Chinach. Kolejny nastolatek publicznie krytykuje działania Xi Jinpinga w wojnie handlowej.
Ostatnio Chiny i Stany Zjednoczone Ameryki ponownie rozpoczęły wojnę handlową. Stany Zjednoczone Ameryki zapowiadają podniesienie ceł, a Chińska Partia Komunistyczna deklaruje, że będzie walczyć do końca. To brzmi mocno i zdecydowanie, ale pomyśl, kto tak naprawdę na tym cierpi. To nie urzędnicy czy bogaci, tylko my, zwykli ludzie. Życie obecnie, ceny rosną z roku na rok. Jajka są drogie, mięso jest drogie, a owoce są jeszcze droższe. Absolwenci studiów mają problem ze znalezieniem pracy i często pozostają bezrobotni. Zwolnienia w internecie, zamykanie fabryk, likwidacja małych firm. Ale Chińska Partia Komunistyczna nie myśli o tym, jak uratować gospodarkę. Władze Chin nadal tłumią prywatne firmy, jednocześnie tocząc wojnę celną z Stany Zjednoczone Ameryki twierdzą, że robią to dla ochrony interesu narodowego. Kim jest kraj, jak nie nami samymi? Miejsca pracy są zagrożone, a politycy mówią o suwerenności. Stany Zjednoczone Ameryki podnoszą cła, a Chiny natychmiast odpowiadają. Jaki w tym sens? Może to wyglądać jak przepychanki, ale prawdziwy koszt ponosimy my, zwykli ludzie. Zamówienia dla fabryk zniknęły, handel zagraniczny jest w chaosie, pracownicy są zwalniani, a szefowie uciekają. Nie ma ochrony dla środków do życia ludzi. Chińska Partia Komunistyczna zawsze mówi, że nie szuka kłopotów, ale czy teraz nie sprawia problemów? Gdyby przywódca kraju naprawdę troszczył się o ludzi, skupiłby się na poprawie naszego życia, a nie na robieniu twardej miny dla pokazu. W wojnie handlowej nie ma zwycięzców, chodzi o moc i mądrość. Gdy mówią o walce do końca, ryzykują środkami do życia ludzi. Oni walczą, a my głodujemy. Nie chcemy być w to wciągani. Nie chcemy płacić ceny za ich walkę. Chcemy tylko stabilnej pracy, jedzenia na stole i spokojnego życia. To takie proste.
Niestety dla chińskiej partii komunistycznej ich problemy nie kończą się na tym. Jeśli śledzicie nasz kanał, rozmawialiśmy o tym, jak gospodarka Chin jest niezrównoważona, a to było nawet przed rozpoczęciem wojny taryfowej. Widzicie, Chiny mają kryzys hipoteczny, który jest zmorą ich istnienia. Cóż, sytuacja Komunistycznej Partii Chin nie poprawiła się zbytnio, a obywatele Chin nadal są bardzo zagniewani na urzędników Komunistycznej Partii Chin, którzy psują ich przyszłość. Tutaj możecie zobaczyć protestujących przeciwko nieukończonym projektom budowlanym.
Właściciele nieukończonych budynków zostali pobici i aresztowani przez policję za obronę swoich praw w urzędzie rządowym Strefy Rozwoju Gospodarczego Daya Bay w Guangdong. Z powodu nieukończonej nieruchomości podjęli do 30 działań na rzecz ochrony praw, ale do tej pory nie poczynili żadnych postępów. Film z miejsca zdarzenia pokazuje, że właściciele zgromadzili się przy bramie budynku strefy rozwoju, blokując bramę rządową i krzycząc hasła takie jak „Oddaj mi mój dom” i „Precz z spekulantami”. Teraz, jak wspomniałem wcześniej, to trwa już prawie 2 dekady, ale sytuacja pogorszyła się kilka lat temu i od tamtej pory ciągle się pogarsza. Widzisz, cła nie pomagają, ponieważ ludzie są zwalniani, a jedynie niewielkie oszczędności, które mieli, inwestowali w nieruchomości, ponieważ w Chinach nieruchomości były jednym z nielicznych rzeczy, w które ludzie mogli inwestować. Powodem jest fakt, że wiele najbardziej dochodowych firm w Chinach należy do Komunistycznej Partii Chin. Przywódcy Komunistycznej Partii Chin nie chcą tego wprowadzać publicznie, gdyż musieliby dzielić się pieniędzmi z chińskimi obywatelami. Więc wiele firm jest w całości własnością państwa. To oznacza, że publiczność nie otrzymuje żadnych korzyści z dobrego funkcjonowania chińskich firm. Dlatego głównie obywatele chińscy inwestują w nieruchomości. Po prostu kupują dom za domem. Oczywiście wpływ mają też pewne kwestie kulturowe. Rodziny w Chinach traktują nieruchomości jako sposób planowania emerytury. Mężczyźni posiadający nieruchomości są uważani za atrakcyjnych kandydatów do małżeństwa. Ilość posiadanych nieruchomości przekłada się bezpośrednio na status społeczny. Biorąc pod uwagę wszystko to, można zrozumieć, dlaczego ceny nieruchomości w Chinach nadal rosły przez większość ostatnich 2 dekad. To właściwie w pewien sposób nakręcało ten cykl. Gdy wszyscy zaczęli zauważać, że ceny nieruchomości tylko rosną, rodziny zaczęły kupować jeszcze więcej nieruchomości, ponieważ chciały mieć udział w tych zyskach. Pęd do kupowania domów był tak duży, że deweloperzy sprzedawali całe kompleksy, zanim jeszcze rozpoczęli budowę. Jednakże nawet po zakończeniu budowy mieszkania pozostawały puste, ponieważ miały właścicieli, ale nie miały mieszkańców. Popyt był wysoki, ponieważ każdy chciał kupić swój drugi, trzeci czy czwarty dom. Chcieli po prostu wzbogacić się na tym boomie na rynku nieruchomości. Więc podaż drastycznie wzrosła, aby sprostać popytowi, ale wiele z tych domów stało puste, ponieważ właściciele kupowali te miejsca tylko w nadziei na wzrost cen. Według danych z 2022 roku chińskie rodziny miały około 70% swojego majątku ulokowane w nieruchomościach. Dobrze słyszysz, 70%. Niewiele na dywersyfikację, jak sądzę. Rozważ potencjalne konsekwencje zdarzenia na rynku nieruchomości.
Cóż, tutaj rozmawiamy o Evergrande. Kiedyś był to największy deweloper nieruchomości w Chinach. W 2018 roku byli największą firmą nieruchomości w całej Azji. Gdy ludzie widzą coś tak dużego, zakładają, że to zgodne z prawem. Często jednak nie jest to prawda. W Ameryce nauczyliśmy się tej lekcji już w 2008 roku. Gdyby ktoś zajrzał pod maskę, no cóż, chińscy inwestorzy nauczyli się tej lekcji na Evergrande. Gdyby zajrzeli pod maskę przed krachem, zrozumieliby, że niektóre praktyki, które ta firma prowadziła, nie były do końca odpowiednie. Pozwól, że wyjaśnię. Pamiętasz, jak wcześniej wspomniałem, że z powodu strachu przed przegapieniem okazji ludzie kupowali domy, zanim nawet rozpoczęła się budowa. Zazwyczaj firma taka jak Evergrande wynajmowałaby kawałek ziemi od lokalnego rządu, ponieważ w Chinach nie można tak naprawdę kupić ziemi. Następnie ta firma sprzedawałaby domy, które mają być zbudowane na tej ziemi, otrzymując pełną zapłatę za domy, zanim nawet rozpoczęto prace budowlane. Firmy nigdy nie miały problemów ze sprzedażą, ponieważ popyt był po prostu tak wysoki. Ludzie z radością brali kredyty hipoteczne i kupowali domy, licząc na posiadanie nieruchomości w przyszłości. Teraz wielkim problemem, który zaczyna się tutaj, jest to, że firmy takie jak Evergrande faktycznie nie używały pieniędzy, które otrzymały ze sprzedaży na rozpoczęcie budowy. Nie, te pieniądze wykorzystaliby jako zaliczkę na dzierżawę jeszcze więcej ziemi, aby mogli sprzedać jeszcze więcej mieszkań na przyszłość. Mam nadzieję, że zaczynacie dostrzegać problem. Pieniądze, które miały być wykorzystane na budowę domów, teraz są wydawane na kupno więcej ziemi. Skąd więc weźmie się pieniądze na rzeczywistą budowę domów, które Evergrande faktycznie sprzedał? Cóż, Evergrande miało nadzieję, że piramida finansowa będzie trwać wiecznie. Ale wiemy z podstaw matematyki, że dosłownie nie jest możliwe, aby piramida finansowa trwała wiecznie. W końcu brakuje ludzi, którzy mogliby dołączyć do twojego schematu. Chińscy regulatorzy powinni byli to zauważyć znacznie wcześniej, zanim stało się to tak duże. Ale to jest moment, w którym musimy poruszyć drugą kwestię. Widzisz, lokalne rządy bezpośrednio korzystały z tego piramidalnego schematu nieruchomości, który prowadziły firmy takie jak Evergrande. W Chinach jednym z głównych sposobów zarabiania pieniędzy przez lokalne rządy jest dzierżawienie ziemi deweloperom, takim jak Evergrande. Oznaczało to, że im więcej ryzyka podejmowały te firmy nieruchomości, tym wyższe były oferty na tę ziemię, którą rząd wynajmował. Około 50% dochodów lokalnego rządu pochodziło z dzierżawy ziemi. Ten sam rząd, który powinien był chronić swoich obywateli przed tymi ryzykownymi praktykami, bezpośrednio czerpał duże korzyści z tak zwanych ryzykownych praktyk.
To jest doskonały przykład na perwersyjne zachęty. Pierwszy to była jedna z głównych przyczyn, dla których bańka na chińskim rynku nieruchomości stała się tak duża. Regulatorzy zawsze działali opieszale, gdyż bezpośrednio na tym korzystali. A kiedy Chińska Partia Komunistyczna w końcu interweniowała swoją polityką trzech czerwonych linii, było to zbyt mało i zbyt późno. Deweloperzy sprzedali miliony domów, ale nie mieli pieniędzy, aby je faktycznie wybudować. Dlatego nadal widzimy protesty takie jak ten w Chinach. Niestety, wygląda na to, że jeden z tych protestów zakończył się tragicznie. Sekretarz poddystryktu Ayugua w dystrykcie Xinjiang w prowincji Guangdong został pobity na śmierć przez petycjonariuszy z wyspy przy wejściu do biura poddystryktu. Kolejny śmiertelny incydent. Wiele raportów na temat tego incydentu jest obecnie tłumionych przez Chińską Partię Komunistyczną, a dostępne są głównie po chińsku. Więc korzystam z Google Translate, więc wybacz mi, jeśli coś zepsuję, ale wydaje się, że na podstawie moich badań dotyczyło to odszkodowania, które Chińska Partia Komunistyczna miała wypłacić mieszkańcom, których domy zostały zburzone. Ale wydaje się, że ten konkretny urzędnik Chińskiej Partii Komunistycznej był zaangażowany w uciszanie mieszkańców i upewnianie się, że nie dostaną zapłaty. Przypuszczam, że miała miejsce jakaś korupcja. Więc jeden z rozzłoszczonych mieszkańców czekał na zewnątrz biura 17 kwietnia i kiedy zobaczył urzędnika, wtedy doszło do incydentu. Choć dla mnie to było szokujące, to nie było to nawet najbardziej szokującą częścią związaną z tym pobicie. Szokująca była reakcja publiczności. Według raportu z YouTube wydaje się, że obywatele chińscy świętowali to pobicie, twierdząc, że to musiał być urzędnik Chińskiej Partii Komunistycznej, który doprowadził tego człowieka do granic wytrzymałości, a urzędnicy uwielbiają utrudniać życie ludziom. Jeden z komentarzy obwinił Chińską Partię Komunistyczną, twierdząc, że w obliczu trudności ekonomicznych zło czynione przez partię wywoła odwet społeczeństwa. W tym miejscu chciałbym omówić kolejną nierozważną decyzję podjętą przez Chińską Partię Komunistyczną od początku tej wojny handlowej. Jednym z moich ulubionych opowieści jest zakaz Xi Jinpinga dla chińskich linii lotniczych na zakup samolotów Boeing, podczas gdy on sam podróżuje samolotami Boeing. 100 usz. Odpowiedź Xi brzmi, że wszystkie te chińskie linie lotnicze powinny kupować samoloty od chińskiego producenta 100 Omac i jego flagowy model 100 919 Airbody Jet. Cóż, tutaj mam doskonały powód, dla którego nie kupują od chińskiego producenta. Tutaj mamy chińskie 919, które dosłownie wpadło na pole uprawne.
To jest jak mielenie piłki w ten sposób.
Może to jest powód, dla którego Xi Jinping lata Boeingiem.